Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Paweł, a to jest mój drugi filmik z map dla Twierdzy Krzyżowiec oraz Twierdzy Krzyżowiec Extreme, jak i zarówno tych wszystkich odmian. Tak więc mam dla Was dzisiaj dwie mapki, które robiłem sam, oczywiście, tak?
Dobra robota! Lękasz się?
Ale znów jak zwykle gdzieś mi tutaj usunęło, a nie, działa, okej, jednak działa, wszystko jest tutaj gites. Mam dla Was pierwszą mapkę. Ja tutaj się na chwilę zamknę, żeby nie było.
Twoja popularność spada.
Opa, opa, opa. Dobra, żeby on mi tam nie wchodził. Otóż tą mapkę robiłem dosyć krótko, bo zajęło mi to jakieś pół godziny bodajże. Nie było szału. Co sądzę o tej mapce? Jest naprawdę fajna. Dużo sojuszników można sobie w niej dodać i dużo przeciwników. Oni są blisko tutaj skupieni, więc pomiędzy nimi non-stop trwa walka. Tutaj jest otóż miejsce spokojne. Załóżmy, wy sobie je możecie wybrać, żeby załóżmy się tam bronić przeciwko ludziom, botom stąd, stąd czy stąd. Fajnie, fajnie polecam grę na multi, bo grałem na niej i z kolegą stestowaliśmy, dosyć fajnie to tam wygląda. Surowców jest w miarę, więc możliwości macie naprawdę duże. Tylko na co można by się poskarżyć, to jest oczywiście drewno, którego dałem specjalnie za mało, bo wiem, jakby się to skończyło. Skończyłoby się to w jednym wielkim wyrąbem, który by się zaczął mniej więcej w pół minuty od rozpoczęcia gry.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? Dużo jest takich mini rzeczek, jak widzicie. O, coś w tym stylu, tak? Troszkę tutaj, troszkę tutaj. Jakbyście sobie tak przypatrzyli, to tu są trzy palce, tu trzy palce, a tu taka głowa, taka śmieszna. To też powoduje taką blokadę u naszych przeciwników, którzy muszą budować się troszkę inaczej. Oni się spokojnie tutaj wybudują, nic nie usunąłem, tylko że po prostu nie mają już kasy, nie? <laughs> I nie mają jak się budować. Tak więc to jest pierwsza mapka i przejdziemy do drugiej, którą nazwałem, już wam mówię, Podwodny Świat. Tak. Dosyć śmieszna nazwa, ale podłapałem ją z Minecrafta i z takiego filmu Podwodny Świat. Tak. Powiem wam, że jeżeli chodzi o tą mapkę, no to jest wręcz cudowna do gry na multi. Pograłem na niej chwilę z moim kolegą i wyszło nam nawet dosyć fajnie, tylko że nie mieliśmy czasu, by to skończyć, bo wojsko szło tak długo, że praktycznie nasz przeciwnik, to znaczy mój kolega, szybko Przepraszam za ziewanie, ale jest już późno, ale nasz przeciwnik ma szansę na szybką odbudowę, bo wojsko idzie dosyć wolno, nie? Skąd w ogóle ten pomysł na te jakieś wyspy, tak? Wiecie co, podłapałem to z Skyblocka, jeśli ktoś kojarzy Minecrafta, chociaż to głupie pytanie, ale podłapałem to ze Skyblocka, gdzie mamy mało rzeczy, z których coś tam budujemy, tak więc też dałem tutaj mało kamienia, mało żelaza. Oczywiście dałem trochę zielonki, ale wiedzcie, że jej nie jest za dużo, bo musicie wybudować swój zamek. Tak więc musicie trochę zaoszczędzić i po boku w każdej wyspy są tajemnicze dziury, gdzie można przejść. Załóżmy, tutaj jest tutaj, nie? Tutaj ma dziurę, tu ma dziurę i wiele, wiele innych. Tak więc mam nadzieję, że te dwie mapki, które zrobiłem i naprawdę się starałem dla was, bo prosiliście mnie o to, wam się spodobają i najchętniej prosiłbym was o komentarze, ale już po tym jak dodacie te mapki, zagracie na nich i je ocenicie, bo wiecie co, napisać komentarz tak od razu to jest chwila, moment, ale mnie tutaj naprawdę fascynuje, gdy ktoś wgra tą mapkę, zagra sobie na niej i po prostu napisze mi opinię. To bardzo i to bardzo by mi pomogło, bo wtedy bym wiedział, co robię źle i wyeliminowałbym błędy. Tak więc mam nadzieję, że te mapki wam się podobają. Wszystko macie w opisie.
Udajesz.
Oczywiście linki do pobrania w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, to naprawdę pomaga. No i jeżeli macie jakieś pomysły na następne mapki, to oczywiście piszcie w komentarzach. Mogę zrobić mapki 2x2, 4x4. No praktycznie postaram się robić każdą możliwą, jeśli oczywiście wam się to spodoba. Tak więc trzymajcie się i życzę miłej zabawy. Dobranoc, jak dla mnie. Cześć.